W Stanach, który nigdy nie wyszedł. Prawdopodobnie jeszcze w tym roku go pokażemy. Mieliśmy taką totalną retrospekcję a propos Nowego Jorku, także pozdrawiam. Chicago też. Co palisz? Papierosa palę. Czy pozdrowię? Pozdrawiam. Słuchajcie, mam takie pytanko do was. Czego wy słuchacie na co dzień? Jakie są wasze ulubione piosenki ostatnio? Siema, siema. Dziękuję, dziękuję. Mrok. Dorian Electra. Flamboyant, nie znam. Nie znam, o kurwa, prawie się wyjebałem o hantle. Nie znam, ale może poznam. Zobaczmy, co tutaj słychać w internetach. Będzie lepiej. Chmury, o, bardzo mi miło, jak słuchacie chmur. Mam duży sentyment do tego utworu. Pozdrawiam Skipa, oczywiście. Tu, co porabiam? No nic, jeździłem sobie troszkę na motorku. Wróciłem właśnie do domku, może będę słuchał jakiejś muzyczki. Prawdopodobnie obejrzę sobie jakiś film. I to tyle. Jestem Bogiem. Zajebista. No tak. Ty też jesteś Bogiem. I co? Siedziałem dzisiaj z Moherem i Mekalem i montowaliśmy taki materiał z Nowego Jorku z zeszłego roku. I myślę, że będzie to całkiem fajne. Jakiego masz motorka? Kupiłem sobie crossa 2 dni temu i w sumie nauczyłem się właśnie jeździć. Tu. Jestem Bogiem i znikam to życie. Ale jesteś grubasek, Yung Lean, czy to ty? Wiadomo. Yung Lean jest zajebisty, kurwa.
Delikatnie. Piszę te listy, naprawiam świat.
Proszę was.
Piszę twoje listy, naprawiam świat. Poruszam tłumy, wzruszam was. Muzyką skórę delikatnie, ona się to rarytas. Lubię na nią patrzeć w moim skarbie, chociaż nie nazywam jej tak ładnie, bo jestem pojebany strasznie.
Co ty taki zjarany? Kurwa! Jaki zjarany? Nie jarałem nic, mordy.
Ona jest moim ziomalkiem, zajebiście dobry plan.
Nie pierdol.
Wykorzystam każdą z
<laughs> Język ciała podbija playlisty na Spotify. Bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie. Prawie cię nie słychać. Ja nic nie mówię, mordy. Ja szepczę tylko coś pod... Ale ała, moje uszy ścisz trochę temu. Dobra. Głośniej, kurwa. <laughs> Jesteś wierzący? Wierzę w siebie. Bardzo. Puszczam wam adrenalinę.
Odklejony ja szukam tych wrażeń na górze. Ktoś mi dał ten dar, w leasingu spłacam mam duszę. I mi powiedział, może się czegoś nauczę.
Czapka Armani? Nie.
Odklejony ja, smutek zostawiam na później. Odklejony ja szukam tych wrażeń na górze. Ktoś mi dał ten dar, w leasingu spłacam mam duszę. I mi powiedział, może się czegoś nauczę. Odklejony ja, smutek zostawiam na później. Kocham adrenalinę, kocham adrenalinę.
Posłuchane. Dzięki, że wyciągasz z mroku. Spoko. Polecam się. Co to za czapa? Human Made. Podkład rewelacyjny, magia w głośnikach, zazdroszczę talentu. Dziękuję bardzo. O. Kiedy wypuścisz adrenalinę? Ogólnie adrenalina będzie miała jeszcze gościnną zwrotkę od takiej pewnej osoby. I czeka, aż będzie zrobiona. Siema Tomi, elo. Dobry kawałek. Dziękuję. Tu, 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 tu. Czapa Calvin Klein, co ty pierdolisz w ogóle? Mordo, co ty pierdolisz? Tu, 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 tu. O, jeziorko leci. Ciekawe.
Ładne panie biegną,
Chciałbym się zakochać mądrze. Lubię piosenki o miłości.
Ale próżno co mówię,
Tu, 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 tu.
Zamkniętą
I w klubie spalę tą budę.
Nie mogę
oddychać już. Gdzie mieszkam? Mieszkam w Gdańsku i mieszkam w Warszawie.
Czy lubię słuchać swoich nut? Nie wiem, słucham prewek ogólnie. I jak odpalam live'a, to zawsze odpalam muzykę, tak żebyśmy sobie posłuchali troszkę. Jaki mam mudzik teraz? Zajebisty mam mudzik, słuchajcie. Zrobiłem wiele rzeczy dzisiaj, jestem mega zadowolony z samego siebie i kurwa... Nic, wróciłem sobie do domku i będę sobie odpoczywał. Czy szukam współlokatorki? <laughs> Nie! Ja cenię sobie prywatność bardzo. Teraz najbardziej. Nad jeziorkiem stara baba w oknie, chuligan. Co sądzisz o Tymku? Uuu, a którym Tymku? Znam jeszcze dwóch takich Tymków zajebistych.
Pisać piosenki o miłości.
Tu, tu. Ja osobiście lubię Janglina bardzo. <clears throat> Pamiętam, jak po koncercie w Częstochowie biegałeś na bieżni sobie. Mam setlistę, którą zostawiłeś. O, sztos. Bardzo chętnie bym wrócił do Częstochowy. Fajnie tam macie ośrodek i kurwa miałem po koncercie co robić ogólnie. Dużo sportu da się tam uprawiać w tym miejscu. Jaram się. Czy mam jakieś plany na wakacje? Kurczę, jeżeli otworzą Polskę i nie trzeba będzie przechodzić kwarantanny, to prawdopodobnie wylecę sobie wkrótce. Od razu wrócę na chwilę do Tokio. Myślę, że chcę zobaczyć Okinawę, Kyoto. Pojeździć sobie troszkę tam, bo ostatnio mi się nie udało przez tą pierdoloną pandemię. Ale to jest jakby najbliższa rzecz. Ale wakacje? Nie wiem, zobaczymy. Na razie w wakacje będę wypuszczał płytę Piacevole. Także na tym się skupię, wiecie o co chodzi. Jakie dziarki bolały najbardziej? To mnie bolało. Nie, to mnie bolało. Ponieważ jest robione grubą igłą. I bolało, no. W ogóle to z dziarkami jest tak, że czasami trzeba mieć dobry dzień. Czasami nie boli, bo po prostu jakoś tak się nie czuje tego, a czasami jakieś takie śmieszne w ogóle dziarki małe bolą. Nie wiadomo dlaczego. To zależy bardzo. Sztos, kurwa, sztos. Fresh and dope, TYMEK. Tak, zgadzam się, fresh and dope to sztos. Ulubione ćwiczenie na siłce. Wszystkie, myślę, po trochu. Jak już się ćwiczy na siłce, to należy chyba dbać o każdą partię ciała i to sprawia przyjemność. Jesteś spalony? Nie, nie jestem spalony. Może taki jestem po prostu.
Zawsze czekam, aż któreś zaboli. Nie myśl tak do przodu, bo w najmniej oczekiwanym momencie zaboli. Czy chcę spróbować czegoś nowego? Wpadaj na flyboard. Wpadnę, bardzo chętnie. Bardzo chętnie wpadnę. Jeżeli jesteś w Polsce, to spiszmy się na priv, ja bardzo chętnie wpadnę. Czy Gonciarz coś mi nagrywał? A nagrywał mi coś Gonciarz i może wam pokażę za niedługo. Wciągnij czapkę w pierdolkę, bo nie widać twojej słodkiej twarzy. Trzymam na głowie czapkę, bo muszę iść do fryzjera. Czuję się tak fresh, odkąd zacząłem wodę pić. Tak jest. Dobra, co bym wam puścił może?
Lubię sobie leżeć nad jeziorkiem.
Stara baba w oknie.
Chuligany z jointem, ładne panie biegną.
W jakim wieku, młodzieńcu, zacząłeś pisać teksty? Zacząłem pisać teksty, gdy nie wiem, miałem z 15 lat. Jak wróciłem do Polski, miałem 15 lat i zacząłem pisać teksty, bo nie potrafiłem się odnaleźć w nowej sytuacji. I znalazłem ukojenie w muzyce. Może mi nie szło jak myśleć, cały czas sprawia mi to przyjemność. Śniłeś mi się dzisiaj. Kurwa, często mi to piszą ludzie, że się śniłem i spoko, nie wiem co o tym myśleć za bardzo. Czasami te sny są pojebane. <laughs> Czy zmieniłbyś fanbase na trochę starszy, dojrzalszy? Myślę, że mój fanbase zmienia się razem ze mną.
Ciężko uwierzyć,
Czy będzie preorder pierwszej wole? Będzie, oczywiście. Mam jeszcze kilka akcji do odjebania i wtedy puszczę preorder pierwszej wole. Na razie jest taka sytuacja, że jutro powinien do was dotrzeć Vestige i mam nadzieję, że wam się spodoba. No. Zrobiliśmy akcję charytatywną, z której jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni. I kurwa propsuję każdą osobę, która wzięła udział w tej akcji. I tyle. Co sądzę o fanpage'ach? Są spoko. Czasami mam bekę z rzeczy, które są tam wrzucane. Czasami są bardzo zabawne. Różne przeróbki mojej twarzy, kurwa, w dziwnych sytuacjach. Ciekawe to jest. Pozdrawiam Głuchołazy. Moja babcia mieszka niedaleko.
Busy, miele all day dzisiaj. Spoko. Tu, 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 tu. Koncert w Warszawie jest podobno przeniesiony na październik i pewnie się odbędzie w październiku, także nie ma nad czym płakać, słuchajcie. Kiedy wyjdzie adrenalina? Jak będzie skończona? Tu, tu, tu. Czy zapuszczam włosy? No nie wiem, rosną codziennie po trochu. Semantykę mam puścić? Spoko, puszczam.